Zacznę, co? Super. Co my tu mamy? Czekolada. Jakaś taka dziwna. Roztopiła się. Nie szkodzi. Mam pomysł. Wezmę miskę z lodem i zimną wodą. Odetnę krawędź opakowania i po prostu zrobię płynną czekoladą kształt serca. Zastygła, widzisz, Tom? Wow, super! Jakie pyszne! Na co czekasz, Tom? No dalej, teraz ty. Racja! Uwielbiam czekoladę! Nie mogę się doczekać, aż dostanę ją w swoje ręce. No to próbuję. Co? Nie mogę jej ugryźć. Jest za zimna. Ale nie poddam się tak łatwo. I tak ją ugryzę. No dalej, ty głupia czekolado. Ech, nic na to nie poradzę. Będę musiał ją lizać. Suzy, otwórzmy w tym samym czasie. Mam mrożony makaron. A ja mam gorący. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Wezmę nawet specjalne pałeczki. Nie chciałam jeść wszystkiego naraz. Dobra, spróbuję. Ojej, język mi przymarzł. Suzy, naprawdę masz teraz długi język. Uff, jestem wolna. Ale teraz boli mnie język. Jak mam to jeść? Dlaczego się śmiejesz? Jedz. Z chęcią. Wezmę troszkę makaronu pałeczkami, ale apetycznie. Wydaje się troszkę pikantny, ale i tak jest pyszny. Jest taki dobry, że nie chcę przestać jeść. Co za przyjemna ostrość.
Oh my God.
Ostatni kęs. To jest takie dobre. Chyba się przegrzewam. O nie! O nie! Aj! Od tej ostrości aż wyplułam ogień. Uff, dobrze, że to koniec. Chwileczkę. Suzy, co się stało z twoim makaronem? Roztopiłaś go! Teraz mogę go zjeść. To jest obłędnie pyszne. Chcę więcej, więcej, więcej. Zwolnij, Suzy. Co? Już się skończył? No cóż, przynajmniej było pyszne. Ojej, dla mnie chyba to też jest za ostre. Mogę być teraz pierwszy? Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Pizza! Jest gorąca, dopiero co wyjęta z pieca.
All right, all right, all right.
Bellissimo! To jest takie dobre. Przestań tak się gapić, Candy. Zobacz, co ty masz.
Dobrze. Ja też mam pizzę. Ale jest cała lodowata. I co ja mam zrobić? Dobra, spróbuję ją ugryźć. Aj! O nie! Złamałam ząb! O Boże! To straszne! Nie śmiej się ze mnie, Tom! Włożę z powrotem ząb i załatwię tę pizzę. A masz! A masz! Nawet nie drgnęła. Nie dam rady jej zjeść. Chociaż chwileczkę. Mam tu młotek. Zaraz oberwiesz, pizzo. No i proszę. Podzieliła się na równe kawałki. Teraz nadzieję jeden na patyk. Mam teraz pizzę na patyku. Smakuje tak sobie, ale jeść można.
Okay.
Może chcesz kawałek? Nie, to nie. No to co? Kamień, papier, nożyczki? Raz, dwa, trzy. Ha! Wygrałam! Więc zaczynam. Co to jest? Ciekawe.
Okay.
Ojej! Poparzyłam sobie palec. To chyba karmel. Jak mam go owinąć wokół patyka, skoro jest taki gorący? Jak mam to zjeść? Tom, a ty co masz? Chupa chups. No dobra.
Okay.
Oj, chyba przykleił mi się do języka. Auć! Nie mogę go oderwać. Chwileczkę, gorąca woda z czajnika powinna pomóc. Świetnie, lizak odpadł. Ale teraz poparzyłem sobie język. Jedz swój karmel. No dobrze. Po co mi patyczek? Mam lepszy pomysł. Pokryję słomkę karmelem i będę wydmuchiwać z niej karmelowe bąbelki. Udało się! Wyglądają tak apetycznie. Spróbuję. Jakie dobre! A ty chcesz, Tom? Teraz moja kolej. Tak?
Okay.
Dzięki. Gorące nuggetsy. Uwielbiam je. Jakie pyszne. Latający samolocik. Miam, miam. Ale apetycznie. A teraz zjem dwa naraz. O tak, super smaczne. Nie będę potrzebował opakowania. Rozsypię wszystko na stole, a teraz ułożę je w ten sposób, jeden za drugim. Super! A teraz uruchomię taśmociąg zjadający nuggetsy. Na co czekasz, Candy? Ja już zjadłem. Co? Mam mrożone nuggetsy? Spróbuję, ale nie mogę nawet wziąć kęsa. Co mam zrobić? Mam pomysł. Podgrzeję je prostownicą. No, to jest to. Teraz położę wszystkie nuggetsy na talerzu.
No i po wszystkim można jeść. Oj, są jeszcze gorące. Właśnie takie nuggetsy uwielbiam. Po prostu nie mogę przestać. Chcę jeszcze i jeszcze. No to ja rozumiem, co? Zgadzasz się, Tom? Co za uczta. Ej, Tom, zamknij oczy. Sprawdzę tylko, kto co ma. A, gorące kakao dla mnie i zimne kakao dla Toma. Bum! Wstawaj! Możesz spróbować jako pierwszy. O! Uwielbiam kakao! Co? Kakao uderzyło mnie w nos. Co z nim? Aj! To lód! Kurczę! Co mam teraz z tym zrobić? W sumie to mogę to przecież polizać. Podoba mi się. Kto pije tak kakao? Patrz i ucz się. Wkładamy słomkę i delektujemy się gorącym napojem. Jakie smaczne. To było takie dobre. Candy, masz teraz wąsy! Nie szkodzi, naprawię to. Wąsy były pyszne.
Man.
Stój, teraz ja pierwsza. O, to gofr. Spróbuję. Nóż go nie kroi. No dobra. Co? Nawet widelec się złamał? O nie, no jak ja mam to zjeść? Nie martw się. Zobaczę, co ja mam. O tak, gorący gofr z sosem czekoladowym. To, co trzeba. No witaj, apetyczny kawałeczku. O tak, jest bardzo smaczny. I taki gorący. No a co ja mam zrobić z moim gofrem? Nie można go gryźć zębami. Nie można go też rozerwać rękami. Kurczę, jest zrobiony ze stali. Albo z gumy. Koniec, gofrze, sam się o to prosiłeś. Poznaj piłę łańcuchową. A masz! Zasłużyłeś sobie. No, z takimi kawałkami to sobie poradzę. No to zaczynam. Próbuję. Aj! O nie! Teraz wypadły mi dwa zęby. Tom, nie nabijaj się ze mnie. Nie mam gofra ani zębów. Ciekawe, co jest pod tymi pokrywkami? Fu, nigdy nie widziałam tak paskudnego, dużego lizaka.
Oh no!
Mój też jest taki sobie, ale przynajmniej nie jest tak duży.
Come on!
Dziewczyny, no tym razem miałyśmy pecha.
What?
Ale największego ma Candy. Zgadza się. Ale to ty zaczynasz, bo masz najmniejszego lizaka. Spróbujmy. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Nie miałam pojęcia, że jest taki dobry. Ojej, mucha chyba ożyła. To takie obrzydliwe. Miałam w ustach żywą muchę. Dlaczego się śmiejecie? Poli, twoja kolej. Czego właśnie się bałam? Mam nadzieję, że ten skorpion mnie nie urządli. Ale lizak rzeczywiście smakuje całkiem nieźle. Nie mogę się doczekać, kiedy go zjem w całości.
Uh-oh!
Ojej! Chyba zapomniałam o niespodziance w środku. To prawdziwy skorpion! I właśnie urządlił mnie w nos. To tak boli, mój biedny nosek. Ale z was, koleżanki, jeszcze się śmiejecie. Candy, czeka cię ten sam los. Niby dlaczego? Ryby nie gryzą. Są po prostu obrzydliwe. Miałyście rację, lizak rzeczywiście smakuje całkiem dobrze.
Awesome! Oh, man!
Mam pomysł. Poli, podczas gdy ona je, zagrajmy w coś. Poli, przestań spać, obudź się. Candy już prawie skończyła.
Oh, come on!
O, dlaczego tracę na to tyle czasu? Jest świetny sposób na to, aby zjeść tego lizaka znacznie szybciej. Ojej, ostrożniej z tym! No dobra. Teraz, dziewczyny, nie będziecie musiały tak długo na mnie czekać. Pyszności. Naprawdę, jestem bardzo zadowolona. Ej, a co z rybą? Miałam nadzieję, że o niej zapomnicie. Jest taka paskudna. I śmierdzi. O mój Boże, ona żyje! I w dodatku uderzyła mnie ogonem. Candy została pobita przez rybę. To wcale nie jest śmieszne, zaraz ją za to zjem. Oj, chyba troszkę się pospieszyłam, jest zbyt ohydna. Prawie zwymiotowałam. Ale i tak trzeba ją dokończyć. Wiem, jak zrobić to szybko. Fuh, gotowe. To było obrzydliwe, ale udało mi się. Ej, następnym razem bądź ostrożniejsza. Ups. Chcę być pierwsza.
Okay.
Ojej, po prostu kocham Twixy. Pyszności. Ja też je uwielbiam, ale dlaczego mój jest taki mały? Co za pech.
Awesome! Come on!
Wow, zobaczcie, jakiego giganta ja dostałam. To się nazywa baton. Zara, ale ty będziesz pierwsza jadła.
Okay.
Chętnie. Mam nadzieję, że moja czekoladka jest przynajmniej najsmaczniejsza. Jedzenie jej rękami jest dosyć trudne, więc zrobię to pensetą.
Spróbujmy. Nieźle, jest naprawdę dobra. Szybko sobie z nią poradzę. No to teraz ja. Już nie mogę się doczekać, kiedy zjem tego ogromnego batona. Lila, czemu rozrzucasz opakowania? Co za brak kultury. Chciałam tylko wziąć szybkiego gryza mojego Twixa. Jest niewiarygodnie pyszny. Mam ochotę zjeść go naraz. Ej, ostrożnie! Rozrzucasz czekoladę we wszystkie strony. Pyszną czekoladę, czy to źle? Oj, zmęczyłam się. Nie tak szybko, trzeba dokończyć drugą część. Spróbuję. Znam jeden sposób, dzięki któremu można zjeść coś naprawdę szybko. Oj, nie udało się. A właśnie, że się udało. Potrzebowałam tylko pomocy. Co z moją szyją? A! Nie martw się, pasuje ci. Teraz moja kolej na jedzenie czekoladek. Ale najpierw użyję ich do zrobienia psikusa Lili. Ciekawe, czy wyglądam jak wampir z kłami? Tylko dlaczego twoje kły są brązowe? Przynajmniej wszystkich rozweseliłam. Teraz można jeść czekoladę. Pyszności. Nie ma nic fajniejszego niż batonik Twix. No i zostało tylko oblizać palce. Co czeka nas tym razem? To wszystko? Ale pestek z arbuza nie da się jeść. A ja mam prawdziwego arbuza, a raczej jego kawałek. A ja dostałam całego arbuza, ale jako pierwsza będzie jadła Poli. Zgadza się, bo ja tu jestem najgłodniejsza. Pyszności! Jaki soczysty i słodki jest ten arbuz. Szybko sobie z nim poradzę.
Oh, really?
Tylko co zrobić z pestkami? Lila, pomóż mi! Okej. Poli, twoje pestki przebiły się przez skorupę mojego arbuza. Teraz wiem, że w środku jest cała masa kolorowych cukierków. Są takie pyszne. Dobra, nie będę się ociągać. Zjem wszystkie cukierki naraz. Co za uczta. Coś mi mówi, że skórka tego arbuza jest równie smaczna jak jego wnętrze. I miałam rację, jestem zachwycona. Ale miałam farta. Dziewczyno, jestem taka pełna. Zara, czas na twoją pesteczkę. Jedzenie pestki arbuza jest dosyć dziwne. Ona nie może dobrze smakować. Ale wiem, co można z nią zrobić. Może wyhoduję sobie prawdziwego arbuza. Babcia nauczyła mnie, jak prawidłowo dbać o rośliny.
Zara, ostrożniej! Rozsypujesz ziemię po całym stole. Aj, dostała się nawet do naszych ust. Teraz trzeba włożyć pestkę do dołka, który zrobiłam i głęboko zakopać. Właśnie tak. Potem już tylko podlewać. Teraz trzeba poczekać.
Awesome!
No dalej! Ojej, jak szybko poszło! Nie wierzę, że jej się udało. Wow, wyrósł mi arbuz! Teraz czas podzielić go na kawałki, żeby wszystko łatwo można było zjeść. Wreszcie mogę się cieszyć świeżym, słodkim i soczystym arbuzem.
Cool!
Co za uczta!
Awesome!
Jestem szczęśliwa. Zara, jest tak zabawnie. Co bym chciała? Niech będą lody. Łatwizna. Dziadek zaraz wypije coś na wzmocnienie i do dzieła. Nie ma problemu. A więc lody. Chyba mam odpowiednie substancje. Zmieszam je i powstanie fajna gałka lodów. Oto i ona. Czas na zastrzyk czekolady. To jest to. No i trochę posypki. Dzieci to uwielbiają. Mam tu trochę cukierków. Nabiję je na wykałaczki. Proszę bardzo. Słodki łańcuch DNA. Połączymy każdy element. Właśnie w ten sposób. I gotowe! Moja wnuczka na pewno to doceni. Arcydzieło! Wow, super! Też mi coś. Wiem, żelki się przydadzą. Umieszczę je w tych foremkach. Właśnie takich. Dodam też patyczki. A teraz nadchodzą napoje gazowane. Cola, Fanta i Sprite. Wspaniale! Teraz muszę je tylko zamrozić. Zostawię je w zamrażarce i poczekam chwilkę. Zaraz będzie gotowe. A więc tak, pokażę wam, jak to się robi. Najpierw nadmucham balonik.
I jeszcze troszkę. Wystarczy. Teraz zanurzę go w czekoladzie, a następnie w misce z lodem. Niech zamarza, podczas gdy ja zajmę się wycinaniem brownie. Zrobię z tego idealny okrągły biszkopt. Doskonale, teraz dodam świeże owoce. Będą tworzyć wspaniałą dekorację. A w środku gałka lodów. Doskonale. Orzeszki też pasują. Jak w restauracji. Czekolada chyba zastygła. Pozostało tylko delikatnie pozbyć się balonika za pomocą tej igły. Spuszczam powietrze. I teraz mogę użyć tej czekoladowej pokrywki do mojego dania. No cóż za piękno! Czegoś jednak brakuje. Potrzebuję syropu czekoladowego. Podgrzeję go w rondelku. Będzie ciepły i dwa razy smaczniejszy. Naleję troszeczkę do sosierki. Czyż to nie wspaniałe podanie? Jakieś cuda na kiju. Moje lody też są gotowe. Kate, możesz zdegustować. Wow, co za wybór! Zacznę od tych na patyczkach. Wyglądają przepysznie. To Fanta! Uwielbiam napoje gazowane. Wow, to dopiero są lody. Muszę ich spróbować. Jakieś dziwne i gumowate. A co to jest? Spróbuję. Cukierki! Super! Bardzo dobre. Co tam mamy dalej? Co za dekoracja! Chyba trzeba polać to sosem. Wow, topi się! A pod pokrywką kryją się lody i brownie! Jakie pyszniutkie! Uwielbiam to! Szefowa kuchni wygrywa tę rundę. Ktoś w to wątpił? Czego się spodziewaliście? Teraz mam ochotę na koktajl. Dacie radę? Super, z tym sobie poradzę. Umiem nieźle namieszać. Łatwizna. Pójdzie mi jak z płatka. Od czego zacząć? No właśnie. Trzeba zanurzyć te drewniane patyczki w cukrze. A teraz muszę je włożyć do moich odczynników.
Znakomicie. Teraz potrzebuję... Tak, tego. Nasypię trochę do kolb i gotowe. Teraz nastawię timer. W międzyczasie można się zdrzemnąć. To jest gotowanie? Będę potrzebowała profesjonalnego blendera. Czas na owoce i napój z gazem. Sprite i truskawki, świetne połączenie. Wsypuję wszystko do blendera i zalewam napojem. A teraz trzeba dodać do tego lód. Włączam na pełną moc. I zaraz będzie smoothie. Ta szklanka będzie idealna. Ostrożnie wlewam do niej koktajl. Pierwsza warstwa gotowa. Teraz pora na ananasa, Sprite i znowu lód. Blender zrobi swoje. Wlewam drugą warstwę do szklanki. Wow! No to jest doskonałe.
Okay.
A następną warstwę zrobię z borówek. Jest bardzo pyszna i zdrowa. Znowu wlewam Sprite. Przelewam trzecią warstwę do szklanki. Rewelacja! Muszę to teraz czymś ozdobić.
Let's go!
Dodam słomkę i parasolkę. Co to za hałas? Rany boskie! Oj, pobudka! Dobrze, że nie zaspałem. Chyba moje kryształy już dojrzały. Wspaniale! Sam mógłbym je zjeść. Dobra, czas na dokończenie dzieła. Obsypię tę szklankę cukrem. Wspaniale! Teraz potrzebuję Sprite'a. Wleję go do szklanki i ułożę w tym moje kryształowe pałeczki. To jest dopiero szczyt nauki. Widzicie?
Bingo!
Ojej, ja też muszę się wziąć do roboty. Mam tu ogromne akwarium. Wsypię do środka skittlesy. I lód. Doskonale. A teraz żelki. To jest takie pyszne. Będą świetnie wyglądać w środku. A teraz napełnię naczynie niebieską fantą. Wspaniały kolor. Dodam też kilka małych parasolek dla ozdoby. I oczywiście ogromną słomkę. Wyszło mi prawdziwe akwarium. Pospiesz się, Kate, spróbuj. Ojej, jakie różne koktajle. To prawdziwe akwarium. Spróbuję. Oj, co ja mam w ustach?
To żelek! Uwielbiam je. Jaki dobry. Wspaniały koktajl.
Awesome!
Okej, ten też jest naprawdę ładny. Muszę spróbować. To przecież smoothie. Jest pyszne. Chwileczkę, a co to jest? Dziwne, ale ciekawe. Pora degustować. Ojej, chrupiące i pyszne. A sam napój? Spróbuję. Jaki dobry! To zdecydowanie najlepszy koktajl i najbardziej nietypowy. A kryształki w ogóle są rewelacyjne. Aha, dziadek jest najlepszy! Brawo ja!